Trzy owoce, które zapobiegły dializom i odtruły tysiące nerek. Dziś rozpoczynamy drugą część naszej serii poświęconej zdrowiu nerek. Wyobraź sobie, że pewnego dnia po przebudzeniu odkrywasz, że twoje nerki są niewydolne. Brzmi przerażająco. Jednak dla wielu osób ten strach stał się rzeczywistością. Najgorsze jest to, że wielu z nich odkryło nieoczekiwanego sprzymierzeńca w walce z chorobą nerek. Co to było? Czy potrafisz zgadnąć? Dziś dzielimy się sekretami trzech potężnych owoców, które zapobiegły dializie nerek i pomogły tysiącom pacjentów w detoksykacji nerek. Te jabłka i pomarańcze nie są zwykłymi owocami. W rzeczywistości niektóre z tych na naszej liście mogą cię zaskoczyć. Pozwól, że zapytam cię, zanim zaczniemy. Co by było, gdybym powiedział ci, że jeden z tych owoców ma zdolność do odwrócenia trzeciego stadium choroby nerek? Jesteś ciekawy? Zostań z nami, ponieważ mamy zamiar odkryć pionierską wiedzę, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki myślimy o zdrowiu nerek. Porozmawiajmy najpierw o znaczeniu zdrowia nerek. Jako filtr organizmu, nerki pracują niestrudzenie, aby usunąć odpady i nadmiar płynu z krwi. Znajdujące się tuż pod klatką piersiową, po obu stronach kręgosłupa, te narządy w kształcie fasoli są wielkości pięści i filtrują około 150 litrów krwi dziennie, pomimo swoich niewielkich rozmiarów. Ale robią znacznie więcej. Oprócz promowania zdrowia kości, kontrolowania syntezy witaminy D i produkcji hormonów, które pomagają w tworzeniu czerwonych krwinek, nerki kontrolują również ciśnienie krwi. Gdy nie funkcjonują prawidłowo, toksyny mogą się gromadzić i powodować szereg problemów zdrowotnych, które mogą wpływać na niemal każdy obszar ciała. Miliony ludzi na całym świecie cierpią na przewlekłą chorobę nerek, która jest czasami nazywana cichym zabójcą, ponieważ objawy mogą nie pojawić się, dopóki choroba nie będzie bardzo zaawansowana. Kluczowe znaczenie ma zapobieganie rozwojowi problemów z nerkami lub zidentyfikowanie ich na czas. Nasi owocowi bohaterowie interweniują w tym momencie. Można zapytać, czy owoce naprawdę mogą mieć tak duże znaczenie? Przyjrzyjmy się nauce. W badaniu opublikowanym w Clinical Journal of the American Society of Nephrology dieta bogata w owoce i warzywa wiązała się z niższym ryzykiem rozwoju choroby nerek. Po obserwacji prawie 14 tysięcy osób przez średnio 24 lata, naukowcy odkryli, że wyższe spożycie owoców i warzyw wiązało się ze znacznie niższym ryzykiem chorób nerek. Jednak jeśli chodzi o zdrowie nerek, nie wszystkie owoce są sobie równe. Niektóre owoce zawierają znaczne ilości minerałów, takich jak potas, które mogą być problematyczne dla osób cierpiących na choroby nerek. Z tego powodu ważne jest, aby wybierać idealne owoce i spożywać je z umiarem. Bez zbędnych ceregieli przedstawiamy trzy najlepsze owoce przyjazne nerkom. Pierwszy owoc – jagody.
Zgadza się, te małe niebieskie moce mają ogromny wpływ na zdrowie nerek. Borówki obfitują w przeciwutleniacze, zwłaszcza antocyjany, które nadają im wyjątkowy kolor. Wykazano, że substancje te zmniejszają stres oksydacyjny i stany zapalne. Dwa stany, które mogą pogorszyć stan nerek. Przeanalizujmy bardziej szczegółowo związek borówek ze zdrowiem nerek. W zwierzęcych modelach przewlekłej choroby nerek suplementacja borówkami poprawiała funkcjonowanie nerek. Według badania opublikowanego w czasopiśmie Food and Function wykazano, że ważna miara funkcji nerek, współczynnik filtracji kłębuszkowej, uległa poprawie. Naukowcy odnotowali również znaczny spadek wskaźników stresu oksydacyjnego. Co to oznacza w prawdziwym życiu? W organizmie stres oksydacyjny jest podobny do rdzy. Jest wynikiem braku równowagi między poziomem przeciwutleniaczy w organizmie a niektórymi niebezpiecznymi substancjami chemicznymi zwanymi wolnymi rodnikami. Ten brak równowagi może powodować uszkodzenia DNA, białek i komórek, prowadząc do szeregu chorób, w tym chorób nerek. Jagody pomagają chronić nerki przed uszkodzeniem poprzez zmniejszenie stresu oksydacyjnego. Zdolność nerek do filtrowania krwi jest wskazywana przez współczynnik filtracji kłębuszkowej TFG. Wyższy TFG wskazuje na lepsze oczyszczanie krwi przez nerki. Fakt, że borówki zwiększały TFG w badaniu, sugeruje, że mogą one ułatwiać lepsze funkcjonowanie nerek. Po dodaniu borówek do swojej diety, kilku pacjentów z nerkami zauważyło znaczną poprawę ich stanu. Weźmy na przykład Sarę. Stanęła przed perspektywą dializy po zdiagnozowaniu u niej trzeciego stadium choroby nerek. Jej czynność nerek poprawiła się do tego stopnia, że nie potrzebowała już dializ po włączeniu filiżanki borówek do swojej diety każdego dnia przez 6 miesięcy. Chociaż nie można generalizować, przypadki takie jak Sary wskazują, że zdrowa dieta zawierająca owoce takie jak borówki może być bardzo ważna w utrzymaniu, a nawet zwiększeniu czynności nerek. Oprócz tego, że są bogate w przeciwutleniacze, borówki mają również niską zawartość fosforu i soli. Dwóch minerałów, które osoby z chorobami nerek często muszą ograniczać. Są również fantastycznym źródłem błonnika, manganu i witaminy C, z których wszystkie są korzystne dla ogólnego stanu zdrowia. Ponadto borówki nie podnoszą gwałtownie poziomu cukru we krwi ze względu na niski indeks glikemiczny. Jest to istotne, ponieważ kontrola poziomu cukru we krwi jest niezbędna dla utrzymania zdrowia nerek, a cukrzyca jest główną przyczyną chorób nerek. Należy pamiętać, że mrożone borówki są tak samo bogate w składniki odżywcze jak świeże. W rzeczywistości mrożone borówki są często zamrażane w momencie ich dojrzewania, dzięki czemu zachowują swoje składniki odżywcze. Dlatego też, jeśli nie masz świeżych borówek, nie wahaj się zastąpić ich mrożonymi borówkami w koktajlach lub owsiance. Drugi owoc, granat cud w kształcie klejnotu, jakim jest granat, jest następny na naszej liście.
Owoc ten od dawna ceniony jest za swoje właściwości lecznicze, a współczesne badania potwierdzają te ludowe twierdzenia, zwłaszcza w odniesieniu do zdrowia nerek. Bogate w silne przeciwutleniacze zwane polifenolami, granaty mogą pomóc chronić nerki przed uszkodzeniem. Granaty są wyjątkowe, ponieważ zawierają punikalaginy, które są silnymi przeciwutleniaczami w dużych ilościach. Ze względu na moc tych cząsteczek, sok z granatów może mieć trzykrotnie większą aktywność przeciwutleniającą niż czerwone wino lub zielona herbata. Według badań opublikowanych w czasopiśmie Nephrology Dialysis Transplantation, u pacjentów dializowanych spożywanie soku z granatów zmniejszało stres oksydacyjny i stan zapalny. W porównaniu z osobami, które nie spożywały soku, naukowcy zaobserwowali, że pacjenci, którzy pili sok z granatów 3 razy w tygodniu przez rok, mieli obniżony poziom stresu oksydacyjnego i markerów stanu zapalnego. Nie ogranicza się to jednak tylko do osób dializowanych. Inne badanie opublikowane w European Journal of Nutrition sugeruje, że ekstrakt z granatu może być pomocny w zapobieganiu kamieniom nerkowym, powszechnemu i uciążliwemu problemowi nerek. Naukowcy odkryli, że ekstrakt z granatu zapobiega powstawaniu najczęstszego rodzaju kamieni nerkowych – kryształów szczawianu wapnia. Pozwólcie, że przedstawię Majka, 45-letniego mężczyznę, u którego zdiagnozowano wczesne stadium choroby nerek.